Witam, witam drogie byczki. No i kwiecień już mamy. Chcę Wam życzyć wesołych świąt wielkanocnych i smacznego jajka. No i oczywiście miłego śmigusa dyngusa. Dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie subskrybujecie, że mnie oglądacie, piszecie do mnie e-maile i komentarze, na które staram się zawsze odpisać. A no i jeżeli jeszcze mnie nie polubiliście, to proszę to zrobić i zasubskrybować z paluszkiem do góry. No, zapamiętajcie, że mamy nów i pełnię księżyca, jak każdego miesiąca. Sprawdzajcie sobie na kalendarzach. I pierwsze trzy dni są najbardziej mocne, moi drodzy. Czy to nów, czy to pełnia. Także piszcie intencje. A z kolei, jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, bo jak wiecie, są te karty są do rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie byczki będą przechodzić to samo. Także oglądajcie sobie jeszcze dodatkowo, jak znacie e, w Ascendent, w Słońcu i w Księżycu. No i o, oczywiście, jeżeli chcecie mieć położone karty przeze mnie, to proszę a do mnie, pod każdym wideo jest praktycznie, są moje namiary, wejść na moją stronę i zapłacić, tak żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a ja wówczas się z Wami skontaktuję, jak dostanę zapłatę i powiem co dalej. Więc zaczynamy, moi drodzy. Pierwsze dwie karty, wyciągłam dwie, żeby było bardziej jasno. Jest piątka, proszę, piątka kielichów i as, i as mieczy. No, najwyraźniej chodzi tutaj o a, uczucia. Uczucia związane z osobą poznaną, coś, co się zaczęło, mogło się już zacząć dawno, ale widać, że wasze emocje po prostu latają i chcecie od tego odejść. Czy odejdziecie? To będzie zależało od was, jednakże często i gęsto widać o tym myślicie. To może być też i e, jakaś sprawa, emocje związane ze sprawą urzędową, czy też nawet i ze zdrowiem, ok? Także miejcie się na baczności, moje drogie byczki, bo to jest początek czegoś niezbyt miłego, tym bardziej, że mamy tutaj piątkę kijów i pazia kijów, który jest praktycznie zwrócony właśnie w tą stronę, czyli jesteście, macie po prostu konflikt z otoczeniem i to jest początek czegoś niezbyt przyjemnego dla Was, ok? Bijecie się nie dość, że sami ze sobą, to i jeszcze macie um, negatywne nastawienie do całego otoczenia. A w sumie można tego praktycznie uniknąć, bo tak jak Wam zawsze powtarzam, medytować, kontemplować, pisać pamiętnik czy zeszyt wdzięczności i pozytywnych aspektów, bo bez wdzięczności nie ma radości. Jak zaczniecie to robić, to i świat dookoła Was się zacznie po prostu zmieniać. Także to, to może być właśnie spowodowane utratą pracy, utratą zdrowia, e, jakieś nieporozumienia w rodzinie, urzędowe. Także y, i to sprawia, że ten konflikt u Was po prostu narasta. Ale później mamy piękny początek asa kielichów i wisielec. No, to jest bardzo dobra wiadomość. Początek czegoś pięknego i, i dobrego. Jeżeli jesteście w związku i macie te problemy, czy urzędowe, czy z pracą, czy w związku, to musicie z tego jakoś po prostu wybrnąć, bo widać, że jest tutaj, czeka ym, na Was dobry początek, a z kielichów to jest wielka miłość, narodziny nowego dziecka. Może ktoś Wam, albo się dowiecie, że ktoś z Waszego otoczenia, czy też Wy zajdziecie w ciążę, a może to być ślub, wesele, e, chrzciny. W każdym bądź razie to jest coś, na co praktycznie czekacie, bo jest tutaj wisielec. Czekacie na tą wielką miłość. No któż na, no, na nią nie czeka? Ale moi drodzy, jesteście też strzeżeni przez siły wyższe, czyli po prostu możecie to wszystko sobie zapewnić pod warunkiem, że nie będziecie po prostu wisieć w tym, w czym obecnie jesteście, ok? Także wtedy pozwólcie sobie po prostu na otwarcie nowych drzwi, a wówczas to, czego chcecie i pragniecie, po prostu do Was zawita, ok?
Jeżeli chcecie zmienić pracę, to jak najbardziej. To jest już najwyższy czas, aby nie wisieć w tym, czym jesteście, czym jesteście obecnie, tylko zacząć działać. To jest piękna praktycznie karta, jeśli chodzi o asa kielichów. No, ostatnie dwie, tu mamy e, Hierofant, czyli arcykapłan i król, król pentakli. Piękna, piękna karta. Arcykapłan to jest bardzo karta duchowa, czyli dla tych, którzy uważają, że prawo przyciągania i rozwój duchowy nie działa, to oni się dwa razy zastanowią, ok? Z kolei dla tych, którzy chcą kontynuować naukę, kursy, doszkalania, dalej pogłębiać swoją wiedzę, to jak najbardziej. Jak najbardziej, bo arcykapłan i macie króla e, pentakli, czyli to jest ktoś po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, kto będzie z tego bardzo zadowolony, a wy pozwolicie sobie na taką ekspansję, a, czyli a, mądrość. Dowiedziecie tym sposobem, że a, potraficie to zrobić jednym słowem, ok? Dla Was rozwój duchowy jest rzeczą bardzo ważną, czyli edukacja też pozwoli Wam na dalszy rozwój. Z kolei dla tych, którzy właśnie szukają partnera czy partnerki, to może też oznaczać właśnie za mąż pójście. Ok? A, bo nie dość, że mamy asa kielichów, to znaczy ożenicie się, bo to są rozłożenia generalne, ogólnikowe, czyli albo się ożenicie, albo <laughs> wyjdziecie za mąż. I to może być ktoś po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż. Um, jeżeli ten partner jest z kolei młodszy od Was, bo tak może być, to radziłabym po prostu zaufać swojej intuicji i wybrać to, czego Wy po prostu chcecie. Słuchajcie swego serca, jednym słowem wewnętrznego głosu. Um, z kolei jeżeli szukacie właśnie pracy, to jest bardzo dobry czas na to, dlatego że może Wam pomóc osoba spod znaku byk, panna, koziorożec, czyli tutaj ten król. To jest człowiek, który zawdzięcza tylko i wyłącznie sobie to, co posiada i ma, a ma dużo.
Nie dość, że wiedzę, to jeszcze a materialne zasoby. Także to jest człowiek, który może Wam naprawdę podać pomocną dłoń, że tak powiem. Na końcu mamy piękne dwie karty. Asa, um, kijów, nowy projekt, nowe życie, narodziny. No, najwyraźniej, moje drogie byczki, coś się u Was szykuje. Now, nowa praca, początek czegoś nowego, jednym słowem. I to może być właśnie związane z jakimś projektem, jeśli chodzi o Waszą <clears throat> karierę. Projekt, który będzie wymagał współpracy z innymi. A to może być, tak jak powiedziałam, chrzciny, narodziny a, nowego potomka czy dziecka. Możecie się po prostu dowiedzieć. Jednym słowem, jeżeli macie jakieś problemy w związku, a widać najwyraźniej, że są, bo emocje wami działają i to równie może być przez kogoś w rodzinie, ok? Czyli ktoś młodszy do trzydziestego piątego roku życia. Ktoś, kto ten konflikt, że tak powiem, podsyca. To mogą być właśnie sprawy urzędowe, legalne, związane ze szkołą. No, wiele możliwości. No tak moja intuicja mi dyktuje, moi drodzy. I myślę, że nie wiem. Ach Boże, właśnie, wiedziałam, że czegoś zapomniałam. Wyciągniemy openness, czyli otwartość. Nie trzymajcie w sobie tego, co was gryzie, tylko mówcie, ok? Albo piszcie do, módlcie się, a piszcie do Bozi, do aniołków, do wszechświata, a dostaniecie odpowiedź. I otwórzcie się na wszystko, co jest dobre. Nie bijcie tylko w bębny negatywne i nie żyjcie rzeczywistością, bo to was może przytłaczać i przez to właśnie są takie, a nie inne sytuacje u was, ok? No i waszym aniołkiem jest Archanioł Uriel. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co, co pozwala ci otworzyć się na większą miłość. Dokładnie, otworzyć się. Openness, otwórz się.
Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia swojego serca i umysłu. Dokładnie, złość rujnuje, a dobro buduje. No i sprawa przyciągania numer czterdzieści siedem. czterdzieści siedem czy siedemnaście? Nie, siedemnaście, <laughs> przepraszam. siedemnaście. Prawo przyciągania, przyciągania dodaje siły zarówno problemom, jak i ich rozwiązaniom. Proszę. Nic nie dzieje się bez powodu czy przyczyny. Czyli nawet jeżeli ściągniecie cokolwiek na siebie niedobrego, to poszukajcie w tym po prostu pozytywnych a, wniosków, ok? Pozytywnego rozwiązania. I siedemnastka będzie grała bardzo dużą rolę. To może być siedemnasty kwiecień, a to może być siedemnasty jakiś numer, o godzinie siedemnastej coś może być. Zostaniecie zaproszeni gdzieś i się okaże, że dom jest numer siedemnaście, albo pójdziecie na siedemnaste czyjeś urodziny. Także e, możliwości jest wiele. To jest tylko wtedy potwierdzeniem tego, że jesteście na tej dobrej czy złej drodze, bo ważne jest to, co w tym czasie właśnie myślicie. I miarowy postęp numer trzydzieści dziewięć. To samo z tym numerem. Czyli otworzycie książkę, na stronie trzydzieści dziewięć się okaże, że coś z wami rezonuje. Wejdziecie, wyjdziecie z domu i usłyszycie rozmowę. No ja idę na trzydzieste dziewiąte urodziny, na przykład. <laughs> Daję wam po prostu przykład, ok? Także ten numer wtedy będzie potwierdzał, co w tym czasie myślicie, albo się wam, albo źle myślicie, albo dobrze. Miarowy postęp. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłeś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. Także, moje drogie byczki, zaufać swojej intuicji i nie, nie denerwować się z byle powodu, tylko po prostu szukać pozytywnego rozwiązania, bo nie ma sytuacji bez wyjścia i otwórzcie się. Otwórzcie się na wszystko, co dobre. To i to przyciągniecie. I to by było tyle. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam wam, Was bardzo serdecznie. Smacznego jajka jeszcze raz i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.